Gdy Jezus wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie. A oto zerwała się wielka burza na jeziorze, tak że fale zalewały łódź, on zaś spał. Wtedy przystąpili do niego i obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on im rzekł: Czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy, zgromił wichry i jezioro i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni: Kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne? Moi kochani, dlaczego takie wydarzenie jest opisane w Ewangelii? Uczniowie wsiedli z Jezusem do łodzi, przeprawiali się, przeżyli burzę. Otóż Pan Jezus w tym całym wydarzeniu daje dowód apostołom i przekonuje ich, że jest Bogiem. Oni, widząc Jezusa uspokajającego burzę, pytają się, kimże On jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne. I ten opis w Ewangelii jest zapisany dlatego, żebyśmy my się w naszych burzach nie bali ich, dlatego że przechodząc razem z Jezusem rozpoznamy Go jako Boga, jako tego, który ma władzę. Wielokrotnie słyszałem o odniesieniu tej burzy, zwłaszcza do przeżyć wewnętrznych. Ale to przecież przeżycia wewnętrzne mają jakieś uzasadnienie lepsze lub gorsze w rzeczywistości. A obecny czas, wielki czas burzy w Kościele, jest niewątpliwie czasem, gdzie runie wiele różnych, albo już runęło wiele autorytetów. Ale przechodzimy przez ten czas, budząc cały czas Jezusa, bo wierzymy głęboko, właśnie pouczeni tą przypowieścią, że okaże swoją moc i będziemy pytać, kimże On jest, że nawet tak wielką burzę, jaką mamy w tej chwili, a której bałwany ciągle wzrastają, jest w stanie Jezus uciszyć. Umocnij nas, Panie, swoim duchem, abyśmy nie ustali w budzeniu Ciebie i abyśmy wiernie wyznawali Ciebie jako prawdziwego Boga i Pana. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.